No ja tu, ja tu dziękuję Bogu, że, że, że tutaj przyjaciel nie, nie jest moim sąsiadem. I, i tak, i, i, i tak, i tak sobie, i, i, i tak sobie pomyślałem, mówię, kurczę, jak tak kiedyś trafię, no to przecież to po prostu, no po prostu chwila. To jest to, jest to, że człowiek nie jest pewny ani, ani, ani dnia, ani godziny, nie? Wystarczy inna sytuacja. Ja się, ja się i takie nawet wczoraj rozmawiałem z kolegą, nie? Bo on te, też miał taką sytuację i, i ten. I taki drugi mój, mój też, tam zrobił, zrobił ze mną program w Anglii, też ma takich sąsiadów i, i mówi, wiesz, jak ja się modlę za nich, no nie? I tak dalej. Ale nieraz, nieraz nie wytrzymuję i tam też coś stuknę i tak dalej. No to są, no, no to są właśnie takie sytuacje, że tu wszystko może, to jest, wszystko się może zdarzyć po prostu. No i tak sobie zdałem sprawę, że ten dobry Bóg jednak mnie prowadzi, jak, jak nie piję, nie, jestem trzeźwy, to on mi, to mi właśnie takich sąsiadów podsyła, że pomimo tego, że są młodsi, silniejsi na pewno i, i więksi ode mnie, nie, to jednak e, no, ściszają tą muzykę i, i jakoś, no, ale widzę, że to jest na granicy po prostu, na, na granicy rozsądku, chociaż ja zawsze robię tak, żeby, żeby ten, ten drugi człowiek miał wyjście, nie? Nie mówię tak jak kiedyś, no nie? Tak jak ja pamiętam, jak ja tu przyjechałem, jeszcze no, po pięciu latach mieszkałem na Targówku i, i przyjechałem tutaj i mi, i mi zszedł z góry taki młodzian, nie? I, i mówi do mnie, ty dziadek, weź to wycisz ten sprzęt, bo cię tutaj... <laughs> Ja, ja się patrzę, pięćdziesiąt parę lat miałem, normalnie się spojrzałem. Mówię, podejdź tu bliżej, nie? On mówi, co ty do mnie mówisz? I tak jak się zbliżył, to już go te <laughs> opadły te, te moce, że kimś jest i, i mówi, przepraszam pana bardzo i tak dalej. <laughs> I później, i później jego żona przychodziła już, a później to już tylko policja, nie? Albo straż miejska. Ale to, to było dwanaście trzynaście lat temu, nie? A wtedy miałem pięćdziesiąt parę lat, jeszcze pięćdziesiąt sześć, to jeszcze się lałem na parkingu, nie? Ale ten, to już są, są inne czasy i ja po prostu wiem, wiem, że to się może... A nie umiem odejść, po prostu nie umiem. Przy, przy, przy silnym czuję, no mógłbym, mógłbym po prostu zrobić krzywdę taką, że i człowiek by płakał, i ja bym płakał, nie?
To są, to, to, to są, albo, albo może mi się tak wydaje, może ogon bym pod, pod dupę podtulił i, i po prostu bym powiedział, przepraszam, no to, to już nie mój czas. <laughs> Nie wiem, no naprawdę nie wiem. Ja się boję, co to, co to będzie. <clears throat> Ale tutaj wracając jeszcze do tego tematu, właśnie czy się nudzę, nie? Tutaj, tutaj Wojtek pięknie to, to powiedział. Ja, ja też tak miałem, że jak miałem zajęcie, to tego, to ja tutaj, pamiętam jak ten meeting reanimowałem tam dwadzieścia parę lat temu, no to, to ja tutaj przyjeżdżałem na jedenastą, o siódmej schodziłem z pracy, przespałem się godzinę, dwie i tu przyjeżdżałem na jedenastą, prowadziłem meeting przez rok czasu. Przez rok czasu i, i ten... I to ja tak naprawdę nie miałem czasu i, i takiego, cały czas coś było, albo dziecko jedno na karate, drugie do, do szkoły muzycznej. No, wieczory to kolacje na mieście, spotykaliśmy się tam w, w kilkanaście osób nieraz ze wspólnoty. No i nie wiem, no to, to, to soboty i niedzielę to oczywiście jakieś tam wyjazdy, jak, jak nie pracowałem. Ja potrafiłem na Hel w lecie jechać na piątek, sobotę i niedzielę, bo trzy dni pracowałem, trzy dni wolne, a w zimę do Zakopanego, nie? I cały czas, i cały czas tego, tego. I słuchajcie, i po ośmiu latach niepicia ja przestałem się modlić na kolanach, nie? Przestałem się modlić na kolanach. I mi się wydaje, że to był właśnie początek yy, końca. Nie? Ja się modliłem tylko rano, od samego początku. Wieczorem się nie modliłem. Teraz się modlę rano i wieczorem, ale i robię medytację. I mi się wydaje, że, że to działanie, yy, czyli po prostu, żebym yy, coś chciał robić, nawet żebym chodził na ten basen, czy na tą siłownię, nie? Ale mi się nie chce, nie? Mnie się nie chce. Mi się też tak jak tobie, nie? Założyłem buty i mówię, kurczę, blade, czy, czy, czy ja muszę tam jechać na ten meeting, nie? Czy, czy, ja, czy ja może dzisiaj się odwiruję? Nie, mówię, nie, no nie odwiruję się. Już, już widziałem, że zaczyna we mnie wchodzić takie te, ten, ten, ten zły wiesio. I mówię, nie, to jest najlepsze, co ja mogę dzisiaj zrobić, to po prostu przyjść na ten meeting. No i ten, wziąłem te bańki na wodę, nie, później jeszcze tam do dentysty mam, mam jechać.
No i co? I to jest, a no jeszcze z podopiecznym się może spotkam. Poczytamy trochę. I to jest wszystko tak na... No i fajny serial z-, złapałem na Netflixie i tam może pooglądam. I to jest wszystko, co ja mam dzisiaj do zrobienia. Ale też tak jakbym, jak ja bym miał coś, musiał zrobić na przykład e, coś bym dzisiaj, to ja już, ja już bym był chory. Na przykład muszę chodnik kupić do przedpokoju. Albo, a nie, wodę jeszcze muszę kupić. Nie? I to są dla mnie o rany Julka, tak jakbym ja miał <laughs> zdać studia. <laughs> Egzaminy na studia. No. Mała rzecz. Mała rzecz i mnie po prostu wyrywa. Nie? Wodę, no tak, ja, ja muszę do Lidla pojechać, wziąć ten koszyk, pojechać, wziąć całą zgrzewkę wody, kurczę. I jedno mleko. Kurczę, no. I wiecie, i, i, i mnie się wydaje, że dlatego ja robię ten program, bo, bo tam są te, te sugestie, że ja po prostu złapałem coś takiego, że jak ja tego nie zrobię, a nic mi się nie chce, ale jak ja i tego nie zrobię, no to, to wtedy jestem w czarnej dupie. Ja na przykład wczoraj, wczoraj jedyną rzeczą, którą zrobiłem, to było wyjście na meeting. I to było, i to, i ja po prostu, ja mogę nie iść na tą siłownię, mogę nie iść na ten basen, mogę nie iść yy, czytać yy, Wielką Księgę, ale jak już też i nie pójdę na meeting, no to ja już tak jak rzeczywiście bym nic nie zrobił. Nie? Rano modlitwa to jest, to jest też dla mnie coś takiego, no masz mnie, no ja jestem po prostu chory i, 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 i niech się dzieje wola Twoja. Ja Ci po prostu wierzę, że nic mi się nie stanie, no ale, no ale co, no, no dzisiaj wsiadłem do tego auta, no kurczę blade, przecież mówię, zaciągam ręczny, żeby tylko mi się nie stoczył, nagrzeje się i zaraz go odciągnę i dopiero tu na światła gdzieś. Mówię, przecież mówię, co on tak słabo ciągnie, mówię.
Jak moja matka.
Co on tak słabo ciągnie? I teraz i jestem tak wściekły, przecież się modliłem, tak? Modliłem się, mówię, jestem wariatem, debilem, no po prostu. Mówię, dlaczego tego? I to najgorsze są te urazy do samego siebie, ja zobaczyłem. Nie tam do kogoś to jeszcze jakoś tak, ale do samego siebie, na tą głupotę swoją, na tą niepamięć, nie?
A, a co do rozwoju, no to już <laughs> ja, mówię, ja już miałem taki okres, naprawdę, no coś mi się tam wydawało, że ja wiem. To mówię, nie powiem tego, nie? Nie powiem tego, powiem tylko podopiecznemu, bo robi ze mną program, to on będzie wiedział i tak dalej. I, i zobaczyłem, że to jest takie no, zakrywanie tego światła. Tak jakbym miał tą świecę, to by było ciemno, a ja zakryję i tylko siebie oświecę, nie? I to jest, jest, i to jest właśnie to niezrozumiałe, nie? Że to działa tak jak, tak jak, tak jak ten, ten nauczyciel, od, od którego się to wszystko wzięło, to działa, jeśli zacznie się tym dzielić. Bo jeśli to robisz tylko dla siebie, to to nie działa. Jeśli ja to będę robił po to, żeby tylko mnie było lepiej lub tam jakiejś os- osobie, to nie, ja, ja po prostu się muszę dzielić. Nie zakrywać tego, nie? To jest to właśnie, że znalazłem ten skarb i, i ja się muszę tym, tym, tym skarbem dzielić. Nie? Oczywiście niektórzy nie chcą tego, nie? Ja to mówię, no słuchaj, no mnie to pomagają te sugestie, wiesz, i pomaga mi ten program i, i pomagają mi, mi te spotkania. A ktoś mi mówi, ale mi pomaga terapia, nie? I ja się dobrze z tym czuję. I ja teraz, słuchajcie, po obejrzeniu tej, tego filmu Informacja zwrotna z Jakubikiem, ja to doskonale teraz wreszcie do mnie doszło, po tylu latach, że rzeczywiście na tych terapiach tam są ludzie, co, co zapłacę, płaci osiem dziesięć tysięcy, to gdzie ja do takich ludzi, nie? I oni się czują znakomicie między sobą, nie? Są ludzie tam na poziomie, a nie tam przychodzi jakiś oszołom, pół roku nie pije i naucza, tak? Czy tak jak ja miałem po pięciu latach, tam wydawało mi się, że coś wiemy, nie? Albo już coś wiedziałem, a tu nagle przychodzi pijany, no to, to, to co on może wiedzieć? <clears throat> No i to wszystko, dlatego ja zawsze powtarzam, im dłużej jestem w tej wspólnocie, tym mniej wiem, nie? I nagle pamiętam Wiktora, wiecie, jak on przyjechał ze Stanów i naprawdę facet, facet do tej pory ludzie cy-, cytują jego słowa i tak dalej. I on powiedział, musimy zrobić taki meeting dla ludzi, którzy już coś wiedzą, nie?
A nie po prostu tak, że mówi, bo ja się tutaj po prostu źle czuję. Ja już teraz go zrozumiałem, nie? Bo kiedyś mieliśmy takie przejście, nie, na Chmielnej straszne. I on, i on, i on mnie poprosił, żeby, żebym został. I mówi, wiesz, jak wszyscy się porównują do mnie. Jak ktoś powiem tak, to drugi mówi nie. I to udowadnia, nie. I wyłapują i to. I ja też byłem taki, że się porównywałem. No i teraz mnie to spotyka. Ja ostatnio miałem spikerkę dla Dublina i, i taki oszołom. Dla mnie to jest po prostu w dupie był gówno, wie, gówno widział w ogóle. Tam piętnaście czy tam szesnaście lat nie pije. To dla mnie to w ogóle nie jest żaden autorytet. No nie? To po prostu człowiek, który by po prostu, nie wiem, z lasu przyszedł. Nie? I, i zaczął tam do tej mojej wypowiedzi, co ja dobrze, co ja źle. No mnie krew zalała, ale mówię, jak pojadę z nim jak z dziką świnią, no to jeszcze gorzej będzie. No. To, to, to ja wtedy pokażę klasę. No. I dzisiaj się nauczyłem y, po prostu, no nieraz, jak to się mówi, odpuszczać, bo, bo ja taki byłem po prostu. Ja chciałem komuś pokazać, że ja coś wiem. No. I dzisiaj to samo mnie spotyka. Ktoś, ktoś mnie pokazuje, nie? Ale w, no, staram się właśnie dzielić tym swoim doświadczeniem, które jest bezcenne, słuchajcie. No. Ja naprawdę piętnaście lat nie piłem i przestałem się po ośmiu latach modlić, a po już tak po dwunastu, trzynastu doszło do mnie, że ja naprawdę coś wiem. Ja nie muszę już słuchać ani czytać i tak dalej. No. I po pięciu <laughs> byłem już bezdomny. Jak od zaczęcia picia ta moja mądrość, wszystko gdzieś uleciało. Nie? A dzisiaj, a dzisiaj, a dzisiaj to, co z wczorajszego spotkania wam, wam powiem. Dzisiaj najważniejszą rzeczą dla mnie dzisiaj jest, żebym się nie napił. Ja mam zrobić wszystko, żeby się nie napił. Nic nie jest tak ważne, ani, ani ten hamulec ręczny, ani ten mróz, ani to skrobanie szyb, ani ta woda, ani dentysta, ani w ogóle, kurczę, moje zdrowie. E, najważniejsze dla mnie to jest to, żebym się nie napił. I to jest takie proste, a ja o tym zapominam. Jeśli się nie napiję, to może i nie zapalę. No to raczej, no, raczej pewne. I, i wszystko się może jakoś ułożyć. Ale jak się napije, to wtedy wszystko leci. Wszystko leci. Nie? Także dziękuję, że tu ja też się mogłem tutaj znaleźć i że jest to spotkanie i że mogłem powiedzieć. Dziękuję.